Jaka była twoja najbardziej satysfakcjonująca zemsta? Na moje trzydzieste urodziny mój chłopak Mikołaj obiecał mi wymarzoną wycieczkę do Japonii. Byliśmy razem od trzech lat, mieszkaliśmy razem, mieliśmy psa Burka i pasujące do siebie kubki z Ikei. Dwa dni przed wylotem Mikołaj przestał odpowiadać na moje wiadomości. Zniknął. Wpadłam w panikę, myśląc, że miał wypadek. Wtedy za telewizorem znalazłam pogniecioną karteczkę samoprzylepną z informacją, że przeprasza, ale nie może już tak dłużej i że zasługuje na kogoś, kto nie jest tchórzem. Trzy lata związku zakończone karteczką. Płakałam przez wiele tygodni i przeprowadziłam się do siostry Kasi. Ale była jedna rzecz, o której zapomniałam. Nigdy nie zamknęłam naszego wspólnego dysku Google, na którym planowaliśmy całą podróż do Japonii. Były tam potwierdzenia lotów, rezerwacje hoteli i restauracji. Postanowiłam zrobić coś szalonego. Stworzyłam nowy dokument o nazwie Przeczytaj to, jeśli kiedykolwiek odrośnie ci kręgosłup. Wylałam w nim całą swoją złość i ból. Napisałam, jak zniszczył moje zaufanie, jak samotnie płakałam na lotnisku w Tokio i jak Burek każdego ranka czekał na niego przy drzwiach. Zakończyłam jednym zdaniem, z którego do dziś jestem dumna, że mam nadzieję, iż pewnego dnia, gdy dorośnie, ta wiadomość zrujnuje mu wszystko. Ale nie wysłałam tego od razu. Ustawiłam automatyczne wysłanie maila z linkiem do dokumentu na siedemnastego czerwca, dokładnie dwa lata później. Dlaczego ta data? Bo Mikołaj kiedyś zażartował, że to idealny dzień na ślub, rocznica naszej pierwszej randki. Ustawiłam zegar zemsty i zapomniałam o sprawie. Minęły dwa lata. Ułożyłam sobie życie na nowo, miałam nowe mieszkanie i nowego psa. Szczerze mówiąc, zapomniałam o tej tykającej bombie. Wtedy, siedemnastego czerwca o dziewiątej czterdzieści siedem rano, dostałam najlepszą wiadomość w moim życiu, z nieznanego numeru. Ktoś napisał, czy naprawdę czekałam dwa lata. Okazało się, że Mikołaj brał tego dnia ślub z dziewczyną o imieniu Amanda. Mój mail pojawił się na wielkim ekranie podczas ich wesela, gdy testowali kabel H D M I do pokazu zdjęć. Powiadomienie wyskoczyło na oczach całej jego rodziny, ciotek, wujków i dziadków. Nikt z nich mnie nie znał, ale wszyscy mogli przeczytać każde słowo o tym, jak ich kochany Mikołaj okazał się tchórzem, który porzucił swoją dziewczynę na dwa dni przed wymarzonymi wakacjami. Ślub się odbył, bo wszystko było opłacone, ale według mojej informatorki, kuzynki Mikołaja, panna młoda nigdy mu tego nie zapomniała. Wypominała mu to przy każdej kłótni. Nigdy nie odpisałam na tę wiadomość, ale uśmiechałam się tak szeroko, że aż bolała mnie twarz. Tej nocy po raz pierwszy od dwóch lat spałam jak dziecko.